Witam wszystkich. Jak widać tutaj akcja na całego. Puma sieje. Tu stoi Johnny z talerzówką. Tam w oddali M T Z rozsiewa wapno. W oddali słychać, jak tam sąsiedzi działają, także każdy tutaj się uwija, bo zapowiadają deszcze. Mamy, e, dziś jest który? Dziś jest dwudziesty szósty, dwudziestego szóstego września, godzina w pół do szóstej. Tam w oddali, ale tego nie będzie widać, właśnie sąsiad przyjechał orać dojczwarem. Nie nagrywałem już dawno nic, bo z tego względu, że po prostu było mało czasu, przedtem padały deszcze i tak jakoś wyszło, że tutaj nie nagrywałem, bo w sumie tutaj była tylko orka cały czas. Orka i uprawy, dopiero w sumie niedawno zaczęliśmy siać, tak na ostro.
Teraz siejemy pszenicę i tutaj na tym właśnie polu, na którym jesteśmy, swoją drogą bardzo zakamienionym, uprawa była wykonywana samą talerzówką, czyli uprawa bezorkowa po, po rzepaku ozimym. Tutaj jest bardzo dobra ziemia, tam jest trochę glinki, ale bonitacyjnie dobra ziemia. Tutaj Puma sobie śmiga. Jeszcze w planie jest zasiać właśnie tamten kawałek, gdzie, gdzie jest wysiewane teraz wapno. Zaraz pojadę tam uprawiać. Tak to wygląda. Rzepak był zostawiony po kombajnie. Nie zostawiony po kombajnie, tylko po, po uprawie po żniwie, czyli po talerzówce. Talerzówka szła jakoś dwa tygodnie po żniwach, po zbiorze rzepaku. I właśnie po tej uprawie płytkiej talerzówką zostało tutaj, został ten rzepak. Wyrósł dosyć duży. Wyrósł dosyć duży. I przejechałem jeszcze raz talerzówką, bo myślałem, że w ogóle będzie trochę wcześniej tutaj siane. Przejechałem talerzówką jeszcze raz, ale nie jakoś nie wiadomo jak głęboko, ale miejscami jeszcze ten rzepak odbił i już miało być tutaj orane, bo to, yy, bo to po prostu nie wyglądało, ale teraz yy, właśnie dzisiaj wjechałem, ustawiłem Lemkena głęboko, no i, i yy, może też przez te ostatnie deszcze i to, że był właśnie jeszcze jeden przejazd, ta ziemia sobie ładnie tutaj napęczniała. No i zerwałem to na głęboko i tak to wygląda. Wygląda fajnie, jest równo naprawdę jak na stole. Jest dosyć pulchno. No wiadomo, talerzówką się tego nie uprawia jakoś głęboko, ale, ale myślę, że nie jest źle. Mi się to podoba. Nie ma żadnych brus, tutaj widzicie, jest z pięć słupów albo i więcej, jakieś wysepki dziwne, niekształtne w ogóle pole, także tutaj tych brus po pługu jest zawsze milion, później trzeba to wszystko równać, a to też się wiąże z po prostu kręceniem na tych poprzeczach, po tych rogach. No i tak to tutaj wygląda. Dużo jest zabawy, no ten siewnik nie jest na takie kawałki zdecydowanie. Nie wiem, czy mi się nagrało, bo mi urwało pamięć, ale mówiłem, że może na takie kawałki jak tutaj, bo to jest zdecydowanie najgorszy kawałek pod względem właśnie tutaj manewrowania. Kiedyś ten mniejszy siewnik się wykorzysta. Chodził on z dziewięćsetką, Ursusem dziewięćset czternaście, także Ursus stoi na razie Chyba bez niczego albo pod opryskiwaczem. No ale zobaczymy. Tutaj wchodzimy na pole również po rzepaku ozimym. Tutaj przed plonem była pszenica, a wcześniej był rzepak, także przerwa nie była duża. I, i, tutaj, i tutaj mamy też zasianą pszenicę. Tyle tylko, że to pole jest już po orce. Nie ma tutaj może tyle tych resztek pożniwnych, choć jak widać też się zdarzają. Po pługu szła talerzówka. Właśnie dziś rano i tutaj zasiana była pszenica. Tutaj wysiewany był nasz materiał siewny, nasze zboże przygotowane do siewu. Nie wiem dokładnie w jakiej tutaj ilości, bo to chłopaki tam ustawiali, ja uprawiałem. Ale jak będę wiedział, to, to gdzieś dam znać. No i tak to wygląda. Tutaj uprawiałem i wjechał od razu siać, nie miałem poprzeczniaka wyrównanego. No i tutaj widać, że na początku już nie jest tak równo jak, jak dalej. No to rozsiewanie wapna po orce też jest takie dosyć yy, ciężko to idzie tam. Zwykle to robimy po uprawie już przed samym siewem, bo jest po prostu bardziej zagęszczona gleba i lżej to idzie. Albo od razu, albo bezpośrednio po ściernisku. Też tak robiliśmy przed rzepakami. Płytko jest dosyć siane. Nie wiem, ile to może być, dwa centymetry. Jest duża wilgoć tutaj w ogóle. Ja myślałem, że tego nie będzie się uprawiało teraz, bo będzie za mokro, ale jak widać, no trochę wyższa temperatura jest teraz i dzisiaj było dużo słońca, także ta gleba przesycha. No i widzicie, tutaj jeszcze na koniec wychodzi taki klin. Tutaj ścieżka idzie, jak widać. No i kończymy na dziś. Nie uprawiam dalej, bo ma padać. Także, także spadamy. Śmierdzi D P F-em, bo się dzisiaj wypalał. Wyłączę sobie napęd od razu, później nie zapomnieć. I lecimy stąd.
Tu jeszcze mamy wapno na poprzeczniaku. Trochę źle wysypane, bo myślałem, że tu w polu będzie sucho. I tu tira wpuściłem, żeby sobie cofnął, ale, ale nie dał rady cofnąć i, i musiał wy, wysypać tutaj na poprzeczniaku. Także poprzeczniak będzie dosiewany jak trochę później, jak się to wapno zabierze. Siewnik od razu chowamy, żeby nie padało na niego. Dobra. Jedziemy uprawiać piaski. Muszę zamknąć jeszcze bak. Widzicie, wszystko brudne, bo to taka aura. Niestety. Tankowałem się rano. Posmarowałem sobie tył w ciągniku. Bo to są po prostu duże obciążenia, ta talerzówka jest ciężka. Sprawdziłem olej. Teraz sobie tylko jeszcze tylko zmiotę kabinę. Jednak mała zmiana planów, jedziemy orać. Jedziemy orać, bo yy, może być za mokro jeszcze na, na siew. Wczoraj sialiśmy, yy, wczoraj był deszcz, no sialiśmy też wczoraj, ale, ale było, było dosyć mokro za siewnikiem. Także, <clears throat> także jedziemy, jedziemy orać na razie. Może skończę orać, to pojadę to uprawić, albo, albo uprawię to jutro i, i będzie siał już. Trzyma, czuć, że trzyma jak wejdzie. Tylko na szczęście mogę dojechać do lasu, wjechać w las w sumie. Ma tutaj co robić w takich miejscach. Niby mały pług do takiego ciągnika, ale, ale w takich miejscach tutaj go trzyma mocno, naprawdę.
Muszę wyjść zobaczyć, czy się nic nie stało, bo złapałem takiego kamienia yy, tak dużego, że z dwa metry korpus nie dorzucał aż. No tu chyba jest wszystko ok. Widziałem, że tutaj pękają te pługi swoją drogą, właśnie na tych mocowaniach. Ale tu jest wszystko ok, także jedziemy. Bo pada tak, że nie wiem, czy nie będę musiał zjechać. Czy się nie zacznę ślizgać gdzieś na cięższej ziemi. No jest za mokro, ślizga się ciągnik, także trzeba zjeżdżać. Teraz pojadę, yy, zjadę na gospodarstwo, a później pojadę, yy, pojadę tutaj orać też kawałek dalej. Jak to trochę przeschnie. Mamy tu koniec. Trochę zeszło, tu tych poprzecz-, poprzeczniaków jest dużo. I na dziś koniec, jest godzina dziewiętnasta dziesięć. Mamy dzień kolejny. Ja jeszcze sobie przełączyłem, podłączyłem. Ja jeszcze sobie podłączyłem talerzówkę. Wczoraj skończyłem orać tamten kawałek. I tu mamy problem taki w Johnem, że zerwało mi kołek od wieszaka z tyłu i mi się wykręca. Chłopaki ogarniają, ogarniają zboże do siewu. Będą ładowali. Mm-hmm. Mamy wbity kołek zabezpieczony zawleczką.
Nie, to trochę głęboko nie jest, ale nie.
Mokra ta ziemia. Ale tak to tu wygląda. Równo ładne ujęcie.
Rozlatuje się ta ziemia fajnie. Czemu to taka górka zostaje? Też tak było? Też taka delikatna. Dlaczego?
W niektórych miejscach są dobrze, ale widzę. To jest za płytkie.
No to musisz głębiej dać.
Głębiej, głębiej. Jest Tak, tak, one, one są za płytkie.
Bo nie no, tu leżą na wierzchu.
Dobra, muszę to tak troszkę zrobić.
O, dżowniczka.
Dobra, nie ma co.
Tu następna. Następna. Jest ich trochę tu. A tu już nie ma nigdzie. Nie, tu jest. Nie, jest tych dżownic naprawdę dużo. Dobra. Dobra, uciekamy, bo tutaj zaraz dojedzie do nas. Ale jest zimno, mówię wam. Masakra jakaś.
Wystrzegać tego, że cokolwiek się stało. Kuter G osiemnaście ma poharataną burtę, nabiera wody, ale kawałek na holowanie do portu w Dziwnowie, do kontroli kontenerowca z kolei szykuje się Straż Graniczna.
Puma przyjechała na następny kawałek. Tu jest małe pole. Jest to pole dosyć tutaj podmokłe. Czy tutaj ogólnie jest yy, pole, które rodzi dobrze. Ostatnio tutaj była tylko wtopa z tym rzepakiem, bo to bo tutaj yy, miał mokro i się męczył. Ale tak ogólnie to jest tutaj bardzo dobre pole. Także siejemy i, i zobaczymy co potem. Zasialiśmy do końca tamten kawałek, który nagrywałem. No i jutro działamy dalej. Puma z silnikiem już dawno zjechała, ale ja jeszcze uprawiałem jedno pole. I jutro lecimy dalej. Nie wiem, co będę robił, może będę orał, albo jeszcze uprawiał, zobaczymy. Pokażę mu od słupa, żeby cofnął, żeby nie przyrąbał. Dobra.
Wszyscy działają na polach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć traktorów. Tutaj w zasięgu wzroku. Nawet sześć, bo tam jeszcze opryskiwacz daleko. Siedem, tutaj następny traktor. I ja ósmy. Także niezła tutaj akcja w okolicy. Wszyscy działają.